Siemanko, mamy niedzielę. Przed tym odcinkiem najpierw zrób to. Jest piękny dzień.
Piękna pogoda. Idealny dzień, żeby zacząć zmiany w swoim życiu. Pełna energia. Skądś to trzeba wziąć?
A tą energię dostarczy nam dzisiejsze morsowanie, na które właśnie teraz was zapraszam. Gorąco zapraszam. Uczestnicy dzisiejszego morsowania.
Siema.
Trochę drewienka na ognisko.
Ej, my tam będziemy siedzieć chyba do wieczora.
Jak do wieczoru.
Ten wziął worek, ty wziąłeś worek, ja wziąłem wiadro, kurwa.
No i dobrze.
A karton mamy?
A to... A, to czekaj. Wziąłeś karton?
Zmieści się?
No to jedziemy. Jesteśmy na miejscu. O, jakiego boomboxa mam.
Tylko te, które te cienkie się będzie paliło, a za...
Także dzisiejsze morsowanie zapowiada się bardzo dobrze. Siemano.
Ty chłopie! Ja nie wiem, ile wy tu chcecie siedzieć na tym ogniskiem.
Dobra, kuj tym.
Strażak tam. Nie, no ma taki cieniutki.
No dawaj je. O kurwa, jeszcze cieniuszsze były, ale chuj. No wiem.
Poczekaj, nie natrytykuję, to nagramy sobie to.
Nikt nie komentuje mojego sweterka.
Co?
Nie wiem, czy nie pierdzy.
Nikt nie komentuje mojego sweterka.
Na tyle chłopa to trzeba chyba to trochę powiększyć.
Krzysiu, drugą dziurę trzeba wyjebać.
Mówisz?
Bo Szymek chce nurkować, wiesz, tam jak ubot wypłynąć.
Jak ubot przyjebie w to UB.
To małe będzie?
Dobrze.
Tylko drugą dziurę chcę.
Bez kitu przepłyniesz, ale trzeba cię podpiąć chyba pod coś.
Pod prąd.
Pod prąd najlepiej.
Dawaj tego młotka.
Nie, nie wykujesz tym młotkiem, bo tu tam jest gruby jak...
Szymon, dookoła
<laughs>
Daj mi okulary.
Masz na głowie. Dzisiaj dodatkowo do morsowania jeszcze będzie nurkowanie.
Szymon sobie właśnie wykuwa drugą dziurę.
To jest nieodpowiedzialny Szymon tak do środka. Przepłyniesz, ale zawsze mieć lepiej wie.
Kaptura, wyciągnij się.
Nie, spokój, niedaleko jest, nie? No chwilę mnie nie będzie, no nie?
No ale żart.
Tędy wejdzie, a tędy wypłynie. Szymon generalnie... Które, Szymon, to jest twoje morsowanie?
Trzecie.
Trzecie. No, Szymona trzecie morsowanie już będzie ubota robił.
Kurwa, rękawiczki mu zamarzły.
Co zrobił?
Włożył rękę w tym grabie do środka.
A to masz te wodoodporne?
Nie.
I tak Kamila wstawić zapraszam.
Dobra, na wejście jest wszystko przygotowane.
Zdjęcia i tak robił.
No, chuj z tym morsowaniem.
Ognisko się pali. Także rozgrzewamy się i wbijamy. Będziesz z tym biegł?
No nie?
Co kurwa?
Dwóch! Narzuca tempo!
Raz, dwa, raz.
No nie, no.
Niepełne.
Smarkate lata wróciły.
Jak?
Puść ktoś czas.
Przepływasz najpierw czy jak?
Taki rozgrzany jeszcze nie wchodziłem.
Chyba trzeźwy, kurwa.
Szymek mówi taki rozgrzany, nie wiem, chyba taki trzeźwy. No puszcza ktoś czas?
No wbijajcie.
Ale cieplutko.
Nie nurkuję. Nie, to wolę całkiem zanurkować tam. Mi już jest okej. Już się organizm uspokoił.
O.
No przenurkuję, no i wychodzę.
No to dawaj. Stań tam w rogu dzióbka.
Szymon, może otwórz.
Nie, no.
Nie bój.
Jakby tego było mało, Szymon właśnie z tej dziury wypłynie tu.
Żeby cię nie... Tak pod kosem dawaj. Ja ci nogę zostawię.
No, bardziej w tamtą.
Ale tu! Ty, gościu, tu! W tę stronę.
Dobra, widzę.
Tak.
Ej, kurwa, to nie są żarty, panowie.
Oja.
Szymek, jak się nie czuje, pierw zanurz głowę może.
Cicho bądź.
Ładnie tam masz. Tutaj. Jest.
Jezu.
Wychodź, do ogniska wychodź.
Jaki świr. Jak się czujesz, Szymon?
Jest okej.
Jest okej.
Zajebałem głową w lód.
Dobrze jest. A jak się wyjdzie i wejdzie, to lepiej.
Prześwir. Ile już siedzę?
Co?
Ile już siedzę?
3 minuty. 3 minuty.
3 minuty.
Szymek, prześwir jesteś.
Ale czerwony.
To nie najebany.
Co?
No i bez kitu, bo ostatnio to był podpity, to wiesz. Alkohol go grzał. Trzeci raz morsuje, a zajebał pod wodą.
Piąteczkę muszę...
Właśnie, co czułeś pod wodą?
Nic.
Ludia, nie wiem, ludia.
Bo zobaczyłem nogi Abdula, to jest chuj.
Krzysiu!
Ej, Szymon, niby kilka sekund, ale w głowie było, że taki strach, a nagle widziałeś jego nogę i że jest okej, no.
Nie wypłynę.
No te pierwsze 3 sekundy jak się zanurzył.
No, taka zgroza, nie?
Kurwa. Niepewność. Wychodzimy, no wychodzimy.
Ja to wychodzę, 5 minut jest.
Pizdy. Nie wychodzimy dzisiaj, jest.
Nie wychodzę, pierdolę zimno, kurwa.
Maciek? Maciek!
No patrz, i teraz jak wchodzi.
Ej, zajebiście to. Tak, nic nie młodemu kół, kurwa, nie sterydy, ale antybiotyki, kurwa, wkuta w dupę. Masa!
No, zajebiście.
Pokuta dupa i kilo ryżu.
Ogłaszam co niedzielne spotkania przy ognisku. Zajebiście.
A długo mnie nie było? 5 sekund może.
No nie, no niedługo, ale to wiesz, taki ten moment, 1-2 sekundy takie.
Gorcek jako zupa.
Taki kociołek, kurwa.
Ale są świry, kurwa! A się czuję, że żyję. Nie chlanie nic, panie. Ciągłe melanżowanie.
Początek tylko jak się wejdzie to jest...
Ale taki szok miałem, bo w życiu tak się nie rozgrzałem, no nie, do wchodzenia.
Ale jak już się siedzi, to już jest zajebiście.
Trzeci raz, a nigdy taki rozgrzany nie był.
A.
Jaki?
Jak mnie chwyciło, kurwa.
Nie no, dobrze się robi. 30 sekund jest najgorsze, no.
No.
Szymek, tydzień temu byłeś najbardziej rozgrzany chyba.
Bo był najebany.
When I met you in the summer,
Ale zobacz, tylko tą beczkę metalową wrzucić do środka, ognisko napalić w tej beczce.
to my heartbeat sound.
Jakby tego było mało, dodamy jeszcze coś więcej.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.